Doszło do tego, że kończy nam się pierwsza dekada miesiąca. dziesiątego lipca, mili Państwo, daty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oczywiście. Co oznacza ta data? Ta, ta data oznacza, że dzisiaj jest znakomity dzień na e, właściwie takie wyjaśnianie wszelkich nieporozumień. Na, e, dzień na to, żeby zapomnieć o niesnaskach, dzień e, na to, żeby e, nie wierzyć w to, co mówią e, o nas i nie tylko o nas. Dzień, który namawia: idź prosto, nie patrz na plotki, nie patrz na ludzi ci nieżyczliwych, ale też przy tym wszystkim tarot bardzo namawia do empatii. Pamiętaj, że nie jesteś sam, nie jesteś sama, a zaopiekuj się tymi, którzy są dziś właśnie w potrzebie. A my się polecamy. dobra wróżba kropka p l.